Kościoła, ponieważ każdy z was katolików, jakoś tam związanych z Kościołem, wie, że ma jakieś tam swoje problemy, pytania, trudności z Kościołem. Obojętnie, czy jesteście w tradycji bardziej właśnie tradycjonalistycznej, parafialnej, czy w takiej duchowości bardziej charyzmatycznej, czy neokatechumenalnej, czy franciszkowej, czy ekumenicznej, czy narodowej, czy jakiejkolwiek. Wiecie, że jest ta druga część Kościoła ze swoimi biskupami, którą czasami wam trudno zrozumieć. I jeżeli będą takie możliwości, jeżeli Bóg pozwoli, to bardziej systemowe, bardziej historyczne przykłady tego, do czego są zdolni moralnie biskupi Kościoła katolickiego, oczywiście chętnie będę się dzielił. Natomiast dzisiaj chodziłoby o coś takiego. Sami wiecie, jakie macie problemy z zachowaniem księży, biskupów, papieży. I dzisiaj na podstawie właśnie tego chciałem wam zadać pewne pytanie, czy chciałem wam zaproponować pewną refleksję. Otóż kiedy się mówi o właśnie tych różnych słabościach, to bardzo często od katolików padają takie odpowiedzi, że wiemy, że ludzie są grzeszni, ale Kościół jako całość jest święty, ale no składa się właśnie z grzesznych ludzi. Inni mówią, co innego jest kondycja moralna poszczególnych duchownych, ale co innego jest moja wiara. Moja wiara jest dojrzała, moja wiara jest niezależna od słabości i ułomności poszczególnych ludzi. Moja relacja z Bogiem jest dla mnie najważniejsza. Ja nie chodzę do kościoła dla księży, ja chodzę do kościoła dla Boga. Czasami się słyszy, że potrzebujemy kapłanów przede wszystkim albo tylko do sprawowania sakramentów, a właśnie ich zachowanie, ich kondycja, ich postawa moralna to jest coś zupełnie innego. No i właśnie ta moja bliska znajoma, z którą rozmawiałem, ona jakby uświadomiła mi bardzo tak dobitnie, powiedziała, te wszystkie wydarzenia dla takich naprawdę zaangażowanych katolików nie mają żadnego znaczenia, ponieważ tacy naprawdę zaangażowani katolicy właśnie ze względu na sakramenty i właśnie ze względu na naukę moralną potrzebują Kościoła katolickiego i nie będą się tam przejmować jakimiś takimi przypadkami zachowania hierarchów, które urągają powagi tych obietnic, które o sobie Kościół katolicki wypowiada. I chciałem was zachęcić do takiej refleksji. Jeżeli myślicie podobnie, jeżeli myślicie, treści i praktyki mojej wiary są dla mnie ważne, a ci ludzie to są może słabi, grzeszni i ja tam im odpuszczam, czy nie jest to dla mnie takie bardzo ważne. To moje pytanie brzmi tak, a skąd się dokładnie wzięły te treści i te praktyki wiary katolickiej, które są wam bliższe? Bo jest tak, że dokładnie ci sami ludzie, ci sami papieże, ci sami biskupi, ci sami księża Którzy mają swoje słabości w dziedzinach politycznych, ekonomicznych, finansowych, seksualnych, osobistych, różnych. Dokładnie ci sami ludzie podejmują decyzje dotyczące właśnie treści i praktyk waszej wiary. Ta wasza wiara, w którą wierzycie i te wasze praktyki, które praktykujecie, one się wzięły z decyzji tych samych osób, o których teraz dzisiaj mówimy.